Sam nie wiem, jak sprawiło, że ciało się spełniło. Często mówimy, że rozumiemy się bez słów, ale co to znaczy? To znaczy, że my znamy swoje słowa, znamy swoje myśli. Czy zatem już nie warto rozmawiać? Oczywiście warto. Rozmowa jest zawsze kluczem do poznania siebie i tego drugiego człowieka, do zrozumienia siebie. Ale często bywa tak, że ktoś nakłada maskę i to już nie jest dyskurs szczerości, bo rola, nawet najlepiej zagrana, jest zawsze fikcją. Jeszcze pół biedy, jak dwoje nałoży maski, bo wtedy to jest po prostu fikcja, po prostu teatr. Ale jeśli
Za bardzo ładne utwory. Dziękuję Ci ślicznie. Brakuje mi Cię w Porębie, naprawdę.
Proszę Państwa, urodził się w Szczekocinach, zamieszkał w Porębie w 1963 roku i pozostał w niej do dziś. Pisze wiersze, komponuje, zajmuje się również modelarstwem samolotowym. Przed Państwem pan Zygmunt Wojciechowski.
Nie. To jest ten? On pisze wiersz.
Miłość. Chyba było to wczoraj. Cóż przy tobie wart czas. Zobaczyłem cię taką, jaka byłaś w mym śnie. Zawirował świat wkoło, spadły gwiazdy na ziemię, a ja szedłem przy tobie, a ja szedłem do ciebie. Dawniej dziś, tak jak wczoraj, dla nas trwa wciąż ten czas. Wkoło tyle zieleni, która ukryła nas, wkoło tyle zieleni, w tle jej ty jak ten kwiat, a ja idę tuż obok, wciąż tak jak pierwszy raz. Zawirował świat wkoło, spadły gwiazdy na ziemię, a ja idę tuż obok, ja wciąż idę do ciebie.
Bardzo dziękujemy. Proszę nam powiedzieć, kiedy odkrył Pan w sobie te umiejętności artystyczne?
Wiatr również? To znaczy, to było bardzo dawno temu, w podstawówce gdzieś jeszcze, tak? Po prostu pani od polskiego. To było na Dzień Nauczyciela. Po prostu klasa mnie wypchnęła, żebym coś powiedział i tak zostało. Pani z polskiego ciągle mówiła mi, bo tam w Szczekocinach byłem Stefanem, Stefciu, otwórz się, nie otwórz, otwórz. Nie wiedziałem, o co tu chodzi, dopiero gdy przyszedłem do Poręby, tutaj pani od polskiego, pani Smakowa i pan Jan Hierowski, który był tu w Porębie, szlifowali mnie, aż w końcu stanąłem tu pierwszy raz na deskach w Porębie w sztuce pana Hierowskiego, Szatan siódmej klasy. Ja byłem uczniem, a główną rolę grał Jurek Szwed. Wandzia była z Poręby, były dwie Wandzie. Ja tu mówię o tym człowieku, który był zasłużony dla miasta Poręby, Janku Hierowskim, który po prostu mnie szkolił, mnie szlifował. I tak to się właśnie zaczęło. Pisałem w wojsku, pisałem do granicy, bo byłem wopistą, później pisałem do Żołnierza Polskiego, a gdy wróciłem, pisałem do Gazety Zawierciańskiej, do Korzeni, brałem udział w Szczekocinach w konkursie Wespazjana Kochowskiego, ale nie pasuje mi tam nagrody brać, bo jestem tam urodzony, jak to pasuje, żebym brał pierwsze miejsca, a ludzie z całej Polski przyjeżdżają brać udział w konkursie. Także jestem tylko tam gościem, który coś powie, no i jest dobrze.
To tak dobrze, jak się na drodze spotka takich ludzi, którzy pomagają, pomogą się otworzyć po prostu.
Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze.
To była tematyka, którą zajmował się Pan kiedyś, a teraz co jest tematem Pana wierszy, Pana twórczości?
Teraz to jest tematem mojej twórczości, to jest życie po prostu. Z bardzo poważnych rzeczy przechodzę na kabaret, bo chyba mam coś w sobie takiego, że rozśmieszam ludzi i choćbym nie chciał, to czasami to wychodzi, że wzbudzam śmiech. <laughs> Może to jest śmieszne, ale to jest naprawdę tak już taki jestem.
To nie takie proste, rozśmieszyć ludzi.
No nie jest takie proste, ale to wypływa poza mną, to jest poza mną, to nawet czasami to nie kontroluję. Także interesuje mnie kabaret, interesują mnie pieśni, piosenki takie, które by ktoś, gdy powstanie ta piosenka i po prostu zostanie opublikowana, to żeby ktoś powiedział, to jest moja piosenka. No to mnie po prostu, takie mam marzenie, żeby ktoś, kto weźmie moją piosenkę, uważał to ją za swoją.
To w związku z tym ma Pan jakieś plany związane z działalnością pisarską?
To znaczy, To jest taki temat, który bardzo dużo kosztuje wydanie tomiku poezji. To kosztuje około, jak mówimy przy tym, to około 3000. To jest dużo pieniędzy. Ale burmistrz ze Szczekocin, bo tam mają taką po prostu tradycję, że co jakiś czas wydają po prostu książki różne na temat twórczości tamtych ludzi, gdzie mieszkają wkoło Szczekocin i rodowitych Szczekocian. Także mi po prostu proponowali, żebym złożył jakieś utwory i może w jakimś czasie będzie książka powstawała, to ja tam będę się znajdował. A tak prywatnie to może teraz mnie nie interesuje wydawanie wierszy. Piszę, dużo piszę, mam parę kilo tego wszystkiego. Jakby jakiś fachowiec, a myślę, że kiedyś córka, to syn mi pomogą i wydamy coś wspólnie przy udziale po prostu znawców literatury, żebym nie zaśmiecił literatury, bo tego mi jest nie wolno robić. Wydamy jakieś parę po prostu tomików poezji.
No życzę tego z całego serca.
Dziękuję.
A ma pan jakieś kontakty z Radiem Katowice i to nie tylko jako słuchacz słuchający radia w domu.
To znaczy jest taka sprawa, to było bardzo dawno temu. Jakiś wiersz powiedziałem, pani redaktor mówi, kto pan jest? To ja powiedziałem, że urodziłem się na przepięknej równinie, gdzie żył, tworzył w Nagłowicach Mikołaj Rej w Nagłowicach tworzył, w Goleniowach Wespazjan Kochowski, którego po prostu tradycyjnie obchodzimy w Szczekocinach, a ja się urodziłem w Szczekocinach i nazywam się Zygmunt Wojciechowski. Pan mówi, pan się dobrze przedstawił, a niech pan mi powie, czy pan to sam? A ja mówię, wie pani, w dwóch piszemy. Wnusia mi poprawia błędy. No i tak to się zaczęło.
I tak trochę z innej beczki, bo pan się zajmuje modelarstwem samolotowym również.
Zajmuję się modelarstwem.
Tam mamy w sali eksponaty.
Zajmuję się modelarstwem i ten dwupłatowiec, na którego państwo będzie patrzeć, to nie był używany do rozwożenia paczek przez Mikołaja, bo tam jest gwiazda, nie? Bo tak można tak sobie pomyśleć, tylko to na tym walczyli nasi żołnierze, którzy szli z frontem ze wschodu, a na tych rodzaju maszynach był utworzony pułk w Krakowie i w Warszawie. Bardzo dobry samolot, samolot Polikarpowa, który zdał egzaminy w II wojnę światową i był używany również w aeroklubach Rzeczypospolitej.
Czyli taki człowiek renesansu.
Proszę.
Człowiek renesansu, mówię, wielostronne zainteresowanie.
No, to różnie o mnie mówią. <laughs> Tak.
Bardzo dziękuję w takim razie, panie Zygmuncie. No i zapraszam do prezentacji kolejnego wiersza.
Już idę. Przepraszam.
Pieśń dla matki. Wciąż pamiętam twoje dobre, mądre rady i wciąż słyszę bicie serca, życia dzwon i twą rękę, jak głaskała mi czuprynę, i to ciepło, co płynęło z twoich ust. Przestrzegałaś, tłumaczyłaś życia farsy, przewidziałaś dni słoneczny, jak i deszcz i uczyłaś twą pociechę pierwszych kroków, choć nie zawsze twa orkiestra grała z nut. Nauczyłaś, aby los brać w swoje ręce i zacisnąć mocno w dłoni, tak jak skarb, a gdy grają, to nie człapać, chociaż boli. Nauczyłaś, no i wiernym ci jak pies. Dziękuję uprzejmie.
Urodził się w Porębie i tutaj swoje życie podporządkował turystyce oraz historii. Przewodnik turystyczny, pilot wycieczek, instruktor krajoznawstwa i instruktor ochrony przyrody. Członek Komisji Historii i Ochrony Zabytków przy Zarządzie Głównym w Katowicach, odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi nadanym przez Prezydenta Rzeczpospolitej. Autor wielu wystaw fotograficznych, publikacji, opracowań, autor książki Od dymarki do tokarki, monografii Poręby, a na co dzień redaktor lokalnej gazety Wspólne Sprawy. Proszę Państwa, o kim mowa? Włodzimierz Pucek, wielkie brawa. Witam serdecznie, Panie Włodku. Mało kto wie, że główną Paną pasją jest turystyka. Proszę powiedzieć, kiedy odkrył Pan w sobie zamiłowanie turystyką?
No, powiem tak, że jako uczeń szkoły podstawowej w harcerskim mundurku uczęszczałem na rajdy jurajskie. Te rajdy, tak mi można powiedzieć, weszły do krwi i zamiłowanie do turystyki, że gdy miałem 15 lat i chodziłem do szkoły, to za wiersze wstąpiłem do PTTK. Będąc w PTTK-u, należałem do koła Śródmieście, potem, gdy powstało koło w Porębie, przeniosłem się do Poręby. Dzięki turystyce mogłem zwiedzić prawie wszystkie zakątki w Polsce. Byłem w 14 krajach Europy, uczestniczyłem w pierwszej zawierciańskiej wyprawie speleologicznej Bałkany 78. No, pełniło się też wiele funkcji, bo byłem m.in. prezesem i wiceprezesem oddziału, byłem prezesem koła przewodników, przewodniczącym Komisji Obrony Przyrody, no a także zdobyło się wiele uprawnień. Tu akurat chciałbym w tym dzisiejszym dniu podziękować żonie za wyrozumiałość, bo zdarzało się, że w weekendy to byłem rzadkim gościem w domu, bo uczestniczyłem w różnych szkoleniach, sympozjach turystycznych i sejmikach.
Wiemy, że na obecną chwilę zajmuje się Pan dziennikarstwem. Proszę nam powiedzieć, czy dziennikarstwo to ciężki kawałek chleba, czy tylko przyjemność i pasja i zamiłowanie?
No, staram się, żeby akurat przekazywać informacje. Dla mnie to jest przyjemność, bo chcę też, żeby chociaż inni mieszkańcy, którzy nie mieszkają w Porębie, poznali.